Pierwszy tom, dwudziesty pierwszy punkt. Krzyż Luizy polegający na świadomości, że jej cierpienia są znane innym. Było to także cierpienie Jezusa. W ten sposób spędziłam kilka lat, znosząc cierpienia ze strony stworzeń, demonów i bezpośrednio od Boga. Czasami zaznawałam tak wielkiej goryczy ze strony stworzeń i z powodu sposobu ich myślenia o mnie, że wstydziłam się pokazywać przed jakąkolwiek osobą. A największą dla mnie ofiarą było pojawienie się między ludźmi. Wstyd i zażenowanie były tak wielkie, że czułam się otępiała. Miałam inne wizyty lekarzy, ale nic nie wskórali. Niekiedy, roniąc gorzkie łzy, mówiłam mu z całego serca: Panie, moje cierpienia są znane nie tylko rodzinie, ale i obcym. Czuję się całkowicie zażenowana. Wydaje mi się, że wszyscy na mnie wskazują, jakby te cierpienia były najgorszymi czynami. Sama nie wiem, co się ze mną stało. Och, tylko Ty możesz mnie uwolnić od tego rozgłosu i pozwolić mi cierpieć w ukryciu. Proszę Cię, błagam, wysłuchaj mnie. Czasami nawet Pan udawał, że mnie nie słyszy i wzmagał moje boleści. Niekiedy współczuł mi, mówiąc: biedna córko, przyjdź do mnie, bo chcę cię pocieszyć. Masz rację, kiedy mówisz, że cierpisz. Ale czy nie pamiętasz, że ja też cierpiałem i to o wiele bardziej? Do pewnego momentu moje boleści były ukryte, ale kiedy wola Ojca postanowiła, że mam cierpieć publicznie, natychmiast wyszedłem, aby napotkać zażenowanie, zniewagi i pogardy. Byłem nawet rozebrany do naga pośród licznych ludzi. Czy możesz sobie wyobrazić większe zażenowanie od tego? Moja natura była, moja natura bardzo odczuwała tego rodzaju cierpienie, ale wpatrywałem się w wolę Ojca i ofiary, ofiarowałem te boleści jako zadośćuczynienie za tak wielu, którzy publicznie i świadomie dopuszczają się najbardziej nikczemnych czynów, chełpiąc się tym bez najmniejszego wstydu.
Mówiłem mu: Ojcze, przyjmij moje zażenowanie i zniewagi jako zadośćuczynienie za tak wielu, którzy mają czelność obrażać Cię tak otwarcie, bez najmniejszego żalu. Przebacz im i daj światło, aby ujrzeli brzydotę grzechu i się nawrócili. Chcę, abyś Ty także dzieliła ze mną ten rodzaj cierpienia. Czyż nie wiesz, że najpiękniejszymi darami, jakie mogę dać duszom, duszom, które kocham, są krzyże i boleści? Jesteś jeszcze małą dziewczynką na drodze krzyża, dlatego czujesz się zbyt słaba. Kiedy dorośniesz i poznasz, jak cenne jest cierpienie, wtedy poczujesz się silniejsza. Oprzyj się więc na mnie, odpocznij, a w ten sposób nabierzesz sił. Fiat.